Jak zapewne wiecie, 2 lata temu Kai Rosenkranz potwierdził na Discordzie, że Alkimia do gothicowej serii zalicza jedynkę, dwójkę wraz z dodatkiem oraz część trzecią. Wszystkie inne gry z tytułem Gothic wyleciały z kanonu, jak Zmierzch Bogów, Arcania czy Upadek Setarrif. Wbrew opinii wielu, seria Risen nie jest kontynuacją Gothica 3, chociaż możemy znaleźć pomiędzy tymi uniwersami sporo wspólnych elementów, tak sami twórcy zaznaczają, że nie jest to bezpośrednia kontynuacja. Więc łączenie lorowe serii Risen oraz Gothic to zwyczajnie nasza nadinterpretacja. No dobrze, ale co z Gothiciem 3? Czy powinien być kanonem, mimo tego, że dość mocno wywraca całe uniwersum do góry nogami? Jak pewnie mogliście zauważyć, na moim kanale jest dość sporo materiałów, w których omawiam błędy lorowe oraz fabularne trzeciej części. Więc Alkimia, pracując nad Gothiciem Remake, ma dość spory orzech do zgryzienia. Z jednej strony chcą zadowolić starych fanów, zaś z drugiej pragną przyciągnąć nowych odbiorców. Dodatkowo muszą ujednolicić dość zagmatwane lore całej serii. Jeśli bylibyście bardziej zainteresowani dziurawym światem Gothica, to polecam obejrzeć ten filmik, który przygotowałem razem z Geekeuszem. A jeśli tak jak ja uwielbiacie ścieżkę dźwiękową z Gothica 3, to polecam wam bezprzewodowe słuchawki od MSI. MSI Immerse GH50 Wireless to bezprzewodowe słuchawki dla graczy, oferujące wysoką jakość dźwięku za pomocą połączenia 2 i 4 GHz. Niskie opóźnienie gwarantuje wyjątkowo realistyczne doznania podczas grania. Świetna jakość dźwięku jest generowana przez 50 mm głośniki neodymowe, które oferują czysty i zrównoważony dźwięk. Dzięki temu możecie doświadczyć imersyjnego brzmienia zarówno podczas rozgrywki, słuchania muzyki czy oglądania filmów. Słuchawki MSI Immerse GH50 Wireless mają odłączany wielokierunkowy mikrofon. Dzięki panelowi sterowania znajdującemu się na słuchawkach możecie je wyłączyć, wyciszyć mikrofon lub dostosować poziom głośności. Słuchawki gwarantują do 22 godzin słuchania na jednym ładowaniu, co pozwala cieszyć się długimi sesjami grania bez przerwy na ładowanie. Ponadto same słuchawki ważą zaledwie 326 gramów, dzięki czemu są wygodne w noszeniu, nawet podczas wielogodzinnych maratonów przed ekranem. Słuchawki oferują elastyczność połączeń dzięki bezprzewodowemu połączeniu 2,4 GHz poprzez nadajnik ze złączem USB typu A. Jest też opcja podłączenia słuchawek za pomocą kabla mini jack 3,5 mm. Efekt ujednolicania lore serii mogliśmy zaobserwować w sierpniowym zwiastunie Gothica Remake. Otóż naszym oczom ukazał się nowy projekt orków, który wygląda jak połączenie ich designu z dwóch pierwszych części oraz tego z trzeciej. Oczywiście nowy wygląd orków wywołał dość spore poruszenie wśród fanów. Jedni odrzucają go za odejście od pierwowzoru, zaś drugim nowy projekt zielonoskórych zwyczajnie się podoba. Osobiście uważam, że twórcy dzięki temu dość dobrze ujednolicą stylistykę wizualną serii. Kto wie, może miasta w Gothicu 3 Remake będą bardziej przypominać Khorinis niż oryginalne osady. Jednak aby ujednolicić całą serię, trzeba dość sporo pozmieniać również w dwóch pierwszych odsłonach. W końcu jeśli uznamy, że Varant to ogromna pustynia, to oczywiście trzeba by zmienić treść książki Bitwa o Varant. Podsumujmy, co już wiemy. Do kanonu wchodzą trzy części, zaś trylogia remake'ów, jeśli wypali jedynka, to z pewnością pozmienia nieco lore tak, aby było ono spójne. Wróćmy teraz do tytułowego pytania. Czy Gothic 3 powinien być zaliczany do kanonu?
W Gothicu 3 rozwinięto niektóre pomysły z poprzednich odsłon oraz dodano sporo nowych, jednak z tyłu głowy trzeba mieć informację o tym, w jakich okolicznościach powstawało zwieńczenie trylogii. Wspomnę tylko, że pomysły były spisywane na papierze i dopiero po stworzeniu silnika można było je zaimplementować do świata gry. I tutaj mamy problem. Otóż to, co miało sens na papierze, to okazywało się dość problematyczne w samej grze. Dodatkowo obiła mi się o uszy taka plotka, że wszystkie zadania, w tym fabuła, zostały zrobione w jeden miesiąc. Oczywiście jest to tylko plotka, gdyż nie znalazłem żadnego potwierdzenia. Chociaż, widząc, w jakim stanie jest gra, nie zdziwiłbym się, gdyby to była prawda. Tak oto, wiele pomysłów nie zostało zrealizowanych. Główna opowieść jest, choć tak naprawdę według wielu fanów po prostu jej nie ma. Wpierw szukamy Xardasa, by później odnaleźć artefakty Adanosa, aby następnie zadecydować o losach całego świata. Koniec. Fabuła jest de facto rozwinięciem pomysłu z Gothica 2, gdzie twórcy postanowili wprowadzić wojnę bogów i to na niej oprzeć historię Gothica 3. Niestety, z boskiego konfliktu bardzo trudno ulepić ciekawą i angażującą opowieść. Weźmy pod uwagę, że zarówno jedynka, jak i dwójka opierają się bardziej na konflikcie poszczególnych grup ludzi. Obozy w kolonii czy miasto Khorinis przeciwko właścicielowi ziemskiemu. Ta przyziemność, wbrew pozorom, wypadała całkiem fajnie w dwóch pierwszych odsłonach. Gdyby główną osią fabularną trzeciej części była na przykład wojna z orkami jeszcze nieskończona, to zdecydowanie dałoby to twórcom nieco większą możliwość do popisu. Wyobraźmy sobie, że Bezimienny jest osłabiony po morskiej podróży i zaczyna wszystko od nowa na kontynencie. Poznaje aktualne realia i próbuje się do nich dostosować. Jesteśmy zmuszeni piąć się od zera w drabinie społecznej, zamiast być bohaterem, jak mówi Robert II, bylibyśmy zwykłym szarakiem. No bo kto by nam uwierzył, że pokonaliśmy smoki na wyspach oraz jakiegoś demona śniącego?
Spraw. W Parlamencie Europejskim.
Ma pan dowód? Ma pan dowód?
Możemy wymyślać fabułę dla Gothica 3 do woli. Sama wojna z orkami miała według mnie znacznie większy potencjał niż wojna bogów. A tak niestety dostaliśmy dość prostą historyjkę o ratowaniu świata. Zresztą możemy pomóc siłom zła, więc opowieść wydaje się jeszcze bardziej absurdalna, biorąc pod uwagę wcześniejsze działania Bezimiennego oraz jego osobowość. Samo zakończenie trylogii jest wyjątkowo słabe. Jeśli nie mogliśmy służyć Beliarowi w dwóch pierwszych częściach, to po co mielibyśmy go wspierać w konflikcie bogów? Zresztą niezależnie od tego, jakie zakończenie byłoby kanoniczne, to i tak ciężko stworzyć porządną kontynuację Gothica 3, żeby podbić epickość po zwieńczeniu trylogii. Bierzemy aktywny udział w wojnie bogów oraz niejako w pojedynkę wyzwalamy Myrtanę oraz Varant. Od niemal dekady trwa wojna z orkami, aż tu nagle jeden człowiek odmieni los wielu setek. Zatem godnym przeciwnikiem dla Bezimiennego w teoretycznie czwartej części musieliby być kosmici z boskimi zdolnościami. No ewentualnie reinkarnacja Śniącego. Fabularnie jest, jak sami doskonale wiecie, słabo. Choć faktycznie można by wykorzystać niektóre wątki w teoretycznie remake'u trójki, tak całą fabułę według mnie trzeba by napisać całkowicie od nowa.
Jak wspominałem na początku materiału, Gothic 3 wprowadził kilka ciekawych pomysłów. Mianowicie podoba mi się koncepcja Warantu, gdzie ścierają się dwie siły, asasyni i koczownicy. Również te dwie, może nie gildie, ale frakcje, wypadają dość ciekawie. Jedyne co bym zmienił, to troszkę historię, gdyż to co dostaliśmy w trójce niespecjalnie pokrywa się z informacjami z książki Bitwa o Warant. Wiemy, że Warant 12 lat przed akcją Gothica 3 zamieszkiwał potężny naród, który walczył z królestwem Myrtany. Jednak w trójce dowiadujemy się, że Warant został założony przez Zubena. Ciekawie wypada też wątek pradawnych, który można by to całkiem nieźle rozbudować, zaś samym ruinom nadać nieco więcej głębi lorowej, jak na przykład Jarkendar. Gorzej natomiast jest w przypadku Myrtany. Mamy mały skrawek ziemi z niewielkimi miasteczkami. Właśnie najwięcej zmieniłbym w przypadku samego królestwa, tak aby pasowało do tego, które przedstawione było w dwóch pierwszych częściach. Dodatkowo mamy taką gildię jak druidzi, których potencjał nie został w pełni wykorzystany. Poza tym trójka strasznie spłyca świat, który mieliśmy okazję poznać w dwóch pierwszych częściach. Zatem, czy Gothic 3 powinien być zaliczany do kanonu serii? Jak to mówi pewien pisarz, trójka narobiła wielkiego smrodu dla całej serii. Jednak nie możemy zapominać, że w zwieńczeniu trylogii pojawiło się kilka naprawdę ciekawych pomysłów, których szkoda byłoby wywalić. Więc co ja sądzę? No cóż, trójka w takim stanie raczej nie powinna być uznawana za kanon, gdyż całkowicie ignoruje wiele elementów fabularnych i lorowych z poprzednich odsłon. A co w przypadku remake'u?
Gdyby to ode mnie zależało, to w przypadku Gothica 3 Remake podzieliłbym tą grę na trzy części. Tak, wiem, dość kontrowersyjna myśl i chyba najbardziej hardkorowa spośród wszystkiego, co usłyszycie na tym kanale, bo po co robić z jednej gry całą trylogię?
Dlaczego? Otóż twórcy mogliby się skupić tylko na jednej krainie i odpowiednio by ją zaprojektowali zarówno wizualnie, jak i lorowo. W przypadku aż trzech biomów trudno byłoby je zapełnić ciekawą zawartością. Jestem ciekaw, co o tym sądzicie oraz czy uważacie Gothica 3 za kanon. Piszcie w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Zatem trzymajcie się, cześć!